Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie ogromna paczka. To jest ona, waży pewnie z piętnaście kilogramów, jak nie więcej. Jest to paczka od Grzegorza. Dziś takim oto nożykiem sobie otworzymy tą paczkę. Dostałem go od widza. A, osłonka. Tnie jak marzenie. O, super rękawice. Będę miał do przenoszenia złomu. Pudełeczko sobie zostawimy na koniec. Od czego by tu zacząć? Układy scalone, układy scalone. Tylko jakie? A one chyba będą do przebrania. Hmm. Nie widać, żeby te nóżki były yy, pozłacane. Będę musiał przeszukać, czy nie ma tu czasem cemików. W skupach takie złącza skupują między dwadzieścia pięć a trzydzieści pięć złotych. Jest ich tu naprawdę pokaźna ilość. Sobie je odstawimy. Dalej. Przełączniki. W tym może być złoto, srebro i pallad, ale być nie musi. Trudno to wycenić. O kurde. Mamy tutaj y, kondensatory tantalowe i kondensatory, które zawierają prawdopodobnie srebro i są niektóre też foliowe. Też sobie tutaj odstawię. Różne płytki. Nic takiego tutaj specjalnego raczej nie ma, chociaż sobie zobaczymy. Trochę pinów pozłacanych, układów, złącza półzłocone.
To nie jest takie... O, tu już widzę coś ciekawego. Wtyczki w wtyczunie. Zobaczymy, czy to są współczesne. Wtyczki współczesne. Nie mam tutaj raczej śrubokręta żadnego, żeby to hmm, rozkręcić. Nawet nie widzę, chociaż coś się znalazło. Zobaczymy, czy to jest półzłocone, czy pełnozłocone. I widać, że tu jest półzłocone. Wtyczki, wszystko będzie do przesortowania. Jest tego naprawdę dużo. Kondensatory różnej maści. Przewaga jest tutaj kondensatorów srebrnych z tantalem, ale za to fajne pudełeczko. Tu mamy coś ciekawego. Są to pozłacane epromy. I to sobie oczywiście zobaczymy. Niektóre mają nóżki pozłacane, niektóre nie. Te z nóżkami pozłacanymi na skupie mniej więcej czterysta pięćdziesiąt złotych za kilo są wyceniane, ale moim zdaniem są warte dużo i to dużo więcej. Co tu mamy dalej? Grzebienie. Grzebienie oraz B G A. Mam nadzieję, że jest to B G A z płyt głównych, nie jakieś tam z routerów, bo te z routerów praktycznie nie zawierają w sobie mm, dobroci, można tak powiedzieć.
Procesory. No, takiego giganta to ja nie widziałem nigdy. Ale już jest pozbawiony chyba. Nie. To musiało być na płycie i zostało po prostu odlutowane. Kolejny. Tu tylko blachę wyłupać. Totalny miks. Ceramicznych procesorów tutaj nie widzimy. Wszystko oczywiście jest do posortowania, ale paczuszka naprawdę fajna. Bardzo dużo osób wysyła do mnie właśnie te elementy, a one w sobie nie zawierają praktycznie nic. Ale wśród tych elementów widzę już yy, tranzystorki U F O i coś mi tam mignęło, że jest pozłacane. Zobaczcie. Coś pozłacanego tutaj jest, reszta to jest takie szrotowisko do, do przebrania. Hmm. Nigdy się z tym nie spotkałem, ale podobno w tym jest złotko, ale w, nie, w niezbyt dużej ilości. Co tutaj jest, jest dalej? Pełno złącz różnego typu. Są to złącza, już widzę, że z niemieckiej elektroniki. Ale co tutaj mamy? Mamy tutaj chipy. Paczka chipów. <laughs> Siemens, Siemens, Siemens. No naprawdę ktoś się tutaj wziął solidnie do roboty. Wartość takich chipów to od pięćdziesięciu do dwustu złotych za kilogram. Tu chyba jakieś potencjometry, takie różności typowo do przebrania, jakieś przełączniczki. Ja bym to wysłał na elektrośmieci, żeby to sprawdzić. Mm-hmm. Tu mamy coś fajnego, mamy tutaj piny.
W tym niestety nic nie ma, w tych mostkach. Wtyczki grubo złocone, są to wtyczki prawdopodobnie medyczne. Trzeba będzie je wszystkie po prostu porozcinać, żeby wydobyć piny pozłacane. Płytka z dużym transformatorem, jest to liczone jako klasa C. Kolejna płytka, jest to płytka klasy B. Rozbity telefon Samsung. Smartfony chyba są po dwanaście złotych w skupie. Zegarek. Co to takie ciężkie? Są to promy z okienkami. Przerabiałem tylko takie z okienkiem pozłacanym. Z takim okienkiem nigdy nie przerabiałem, ale podobno niezbyt dużo złota z tego wychodzi, jak nie ma okienka pozłacanego. I podobno się wycina same te mm, okienka i się daje do odzysku, nie wiem dlaczego. Jest to ceramiczne. Naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. Dalej smartfon. Zobaczcie, złącza. Dysk bez płytki, kolejny dysk. Złącza, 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 przekaźniki. Przekaźniki, przekaźniki. Wszystko jest do przedłubania. To jest naprawdę strasznie dużo pracy, żeby to wydłubać. Takie złącza już kiedyś dłubałem. Powiem Wam szczerze, że nie jest to przyjemne niestety. Ale wszystko się przedłubie. Na sam koniec oczywiście zostawiliśmy paczkę, która jest szczelnie zamknięta. Sam jestem ciekaw, co w tym może być. Ale już widzę, że to będzie ciekawa mm, paczka. Kondensatory tantalowe. Kolejne jakieś kondensatory.
Na spodzie paczki drobniuteńkie styki. Ojej, jej. Całe święta będzie wyciągania. No i tutaj mamy M L C-ki. Ciekawe, czy one są wyciągane współcześnie, czy są to stare M L C-ki. Warto byłoby to mm, sprawdzić. No to tyle wszystkiego. Powiem Wam szczerze, że naprawdę jest tu bardzo, bardzo dużo towaru do segregowania. I żeby to wszystko wydobyć i posegregować, myślę, że jakieś mm, dwa dni mi to zajmie. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.